Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj. Poranny poradnik.
szesnaście po dziewiątej. Dziś jest z nami pani Karolina Czarnota, optometrystka. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dlatego będziemy mówić o tym, w jaki sposób dbać o nasz wzrok. Od czego powinniśmy zacząć? Może jesteśmy po śniadaniu. Co należy jeść, żeby nasze oczy dobrze pracowały i funkcjonowały?
Jak najbardziej. Też może zacznę od tego, dlaczego się dzisiaj spotykamy, ponieważ dzisiaj obchodzimy zarówno w Polsce, jak i na świecie e, na, na Światowy Dzień Wzroku. Jest to taka doskonała okazja, żeby jak najwięcej edukować się na ten temat, mieć świadomość tego, co się dzieje w naszych oczach i jest to też okazja do podkreślenia ogromnej roli widzenia w naszym życiu. I odnośnie diety, którą pa- pani pytała, są pewne składniki odżywcze, które bardzo pozytywnie wpływają na nasze widzenie i odżywiają nasią, naszą siatkówkę. Szczególnie w naszej takiej codziennej, zbilansowanej diecie powinniśmy dbać o witaminy A, C, E, kwasy omega trzy, które możemy znaleźć w łos- łososiach, tłustych rybach, również antyoksydanty, żeby jak najwięcej tego było w naszej diecie. Luteina, zeaksantyna, mamy to w zielonych warzywach, żółtych warzywach, jak jarmuż, szpinak, brukselka. To i naprawdę ta dieta dla oczu jest bardzo bogata i im więcej tego będziemy spożywać, też, też, też możemy być pewni, że nasza siatkówka, te fotoreceptory, które są w niej, będą jak najbardziej i dobrze odżywione.
No dobrze, a borówka amerykańska i jagody, o których często słyszymy?
To są bardzo dobre antyoksydanty dla oka, ponieważ pomagają one nam usunąć wolne rodniki, które też docierają do naszego oka i, i dzięki temu mają wpływ antyoksydacyjny.
Ale często słyszymy, że Polacy niestety za mało, za rzadko pamiętają o tym, by jeść ryby. Jeżeli nie ryby, to co?
Również te kwasy omega trzy, omega sześć możemy znaleźć w nasionach, nasiona dyni, nasiona słonecznika, orzechy włoskie, więc tutaj też mamy sporo tych zamienników, po które warto sięgać. Oczywiście wszystko jest dostępne na wyciągnięcie ręki, nawet może tak ośmielę się stwierdzić, że bardziej niż suplementy, po które czasami nam jest łatwiej sięgnąć, ale faktycznie to wszystko, co mamy podane w takiej zdrowej żywności, od razu możemy sobie zmiksować jakiś koktajl w pożywienie, doda- dodać do, śniadania, do śniadania jest jak najbardziej na wyciągnięcie ręki.
I wszystko dostępne jest w Polsce, prawda? Mhm. Będziemy o tym pamiętać. A teraz zmora wszystkich rodziców. Niestety coraz więcej godzin. Nasze dzieci spędzają w rzeczywistości wirtualnej, czyli przed laptopem, przed monitorem komputera. W jaki sposób wtedy mm, dbać o ten wzrok?
Żyjemy w czasach, tak jak tutaj właśnie wspomniała Pani, że otaczają nas komputery, telefony. Wyobrażam sobie, że to będzie ciężkie do zmiany dla nas wszystkich. Natomiast są pewne zachowania, które nam też pomogą w tym, żeby oczy odpoczywały, bo nasze oczy też mają mięśnie, tak jak całe ciało i patrząc z bliska, w bliskiej odległości, laptop, czytanie, my te mięśnie w oczach cały czas naprężamy, wysilamy.
Mhm.
To długo...
Czyli to jest tak, jakby nasze oko ciągle było na jakiejś siłowni?
Dokładnie tak. Ja tak pacjentom często w gabinecie porównuję, że to tak jakbyśmy na przykład nosili cały dzień zgrzewkę wody i później chcemy tą rękę wyprostować.
Mhm.
To ta ręka nas też będzie bolała, w zgięciu będzie taka przeciążona.
Mhm.
I jak dbać o to, żeby do tego nie doprowadzić? W przypadku dzieci ograniczajmy elektronikę maksymalnie, jak to jest możliwe. Druga rzecz jest taka, dbajmy o odpowiednią odległość od komputera, od ekranów, laptopa.
Jaka jest ta optymalna?
Minimum czterdzieści centymetrów. W optyce to się nazywa tak zwana odległość Harmona. Jest to taka ta odległość właśnie między zgięciem a, a końcem kłykci.
Mhm. Będziemy liczyć. Proszę spojrzeć, ile mamy monitorów w studiu obok.
Tak, tak, są w odpowiedniej odległości i dbajmy, żeby to było to minimum czterdzieści do pięćdziesięciu centymetrów, ponieważ to naprawdę ma ogromny wpływ też na działanie tych mięśni oka, ale też co najważniejsze jest taka w optyce złota zasada dwadzieścia dwadzieścia dwadzieścia, co oznacza co dwadzieścia minut patrzymy w dal na dwadzieścia stóp, to jest mniej więcej pięć sześć metrów minimum.
<laughs> Mhm. Czyli?
I też trzymając się tej zasady możemy dosyć dobrze i regularnie rozluźniać te mięśnie, które są w oczach, więc tutaj te regularne przerwy w pracy wzrokowej z bliska są bardzo, bardzo istotnym elementem.
Mhm.
I oczywiście profilaktyka, czyli chodzenie do specjalisty, badanie wzroku przynajmniej raz w roku.
Jak często?
U dzieci w fazie wzrostu, kiedy dziecko intensywnie rośnie, to jest to nawet raz na pół roku, ponieważ dziecko rośnie, gałka oczna również ma szybszy wzrost w tym czasie i wtedy jest taki czas, gdzie wada wzroku może przyspieszać, jeśli chodzi o, o, o nabranie tempa wzrostu.
Mhm. Ach tak, bo dziecko rośnie, tak?
Dokładnie tak.
Intensywny rozwój i ta wada też może się pogłębiać wtedy.
Dokładnie tak. Jak najbardziej. Natomiast jeśli nie odczuwamy jako dorośli już pogorszenia widzenia, raz w roku wizyta u specjalisty jest jak najbardziej wystarczająca.
Wystarczy?
Dokładnie tak.
Lepiej spotkać się z panią czy z okulistą?
E, I ze mną, i z okulistą, <laughs> ponieważ współpraca w Polsce, jak i na świecie między optometrystą i okulistą bardzo się rozwija i przyznam otwarcie, że w mojej praktyce zawodowej też bardzo dużo współpracuję z okulistami. Jest to niesamowicie dla mnie istotna współpraca, ponieważ okulista pod kątem choroby oczu, dna oka bardzo wiele może znaleźć rzeczy, dokładnie tak, nieprawidłowości związane z, z, ze zmianami chorobowymi oczu.
A no tak, ciśnienie, tak? Mhm.
Natomiast pod kątem optometrycznym mierzenia wady wzroku e, i dobierania odpowiedniej korekcji soczewkami kontaktowymi, okularami, e, jak najbardziej wtedy też również ja mogę pomóc, więc ta współpraca między tymi specjalistami jest na wagę złota i bardzo, bardzo doceniam, ponieważ jest to współpraca niesamowicie owocna.
Ale nasz gość bez okularów, tak? Dba o wzrok.
Jeszcze, jeszcze, ponieważ u mnie jest ta taka tajemnicza wada wzroku.
Jeszcze. Jestem w czasie wzrostu.
Do, akurat nie. U mnie jest nadwzroczność, niewielka wada wzroku do bliży. Jeszcze nie używam okularów do bliży z tego względu, że
A to mój synek ma też nadwzroczność. Ja mówię, znaczy on silnie tak widzi, że przewiduje, co jest pod kątem <laughs> tylu stopni.
tak, tak. I cecha ta się, cecha ta się charakteryzuje tym, że oko na wskutek mm, zmiany soczewki, kształtu soczewki w oku, czyli tego mechanizmu akomodacji, jest w stanie kompensować sobie tę wadę wzroku przy niewielkich wadach.
Tak? Tak.
Jakby tu nie mówię absolutnie o, o dużych wadach, bo też trzeba rozgraniczyć.
I faktycznie, gdzie pacjenci mają czasami plus ćwiartkę, plus połówkę, są w stanie nie wiedzieć, że mają tą wadę wzroku, dobrze funkcjonować i też do tych pacjentów zaliczam się ja sama.
Brawo. Bardzo często nauczyciele, pedagodzy w szkole właśnie kierują nie tylko do okulisty, ale i do pani specjalizacji, bo stwierdzają, że dziecko ma chyba pewne problemy z odczytaniem tekstu na tablicy, prawda? Być może w złym miejscu siedzi w sali.
Jak najbardziej, natomiast już od razu też daję znać, że pierwsza taka przesłanka od specjalistów w szkole jest taka, żeby też sprawdzić widzenie, sprawdzić wzrok, ponieważ nasze dobre widzenie na odległość pięciu sześciu metrów i więcej to powinna być norma.
Mhm.
Czyli jak dziecko nie widzi na tablicy, siedząc w drugiej ławce, w trzeciej tak naprawdę i są to może dwa trzy metry, to to jest dla nas pierwszy sygnał, żeby sprawdzić widzenie, bo u dzieci może to wpływać na problemy z koncentracją, na problemy z nauką. Jeżeli widzi...
Stres niepotrzebny, tak? Mhm.
Dokładnie tak. I wtedy też to dziecko gorzej pochłania te informacje, gorzej się edukuje. A jeśli chodzi właśnie o te kwestie widzenia tutaj u dziecka, to wpływa na ogromną też pewność siebie i taki komfort funkcjonowania i, i zdobywania tej wiedzy, która jest bardzo ważna.
Im więcej godzin spędzamy przed monitorem, tym częściej nasze oko czuje się, jakby było na tej siłowni, nosiło te zgrzewki wody, prawda?
Dokładnie tak.
A możemy dzisiaj naszym radiosłuchaczom podpowiedzieć zestaw ćwiczeń takiego treningu, oprócz tego, że mamy patrzeć w dal, tak? Mhm.
Dokładnie tak. Tutaj mogę zaproponować takie ćwiczenie, żeby jak tutaj mamy taką możliwość, mamy drukarkę w domu, przygotować sobie zestaw jakichś zdań, może swoich ulubionych słów, jakiegoś motta, jakichś zdań, wywiesić na końcu pokoju bądź biura, w którym się znajdujemy i właśnie co te pół godziny, jak pracujemy, patrzeć sobie, przeczytać, skupić wzrok na tych zdaniach, na tych literach, żeby też ostro je widzieć, czyli przeczytać sobie jedno, dwa zdania na tej kartce, która jest wywieszona na końcu naszej ściany, a potem wrócić do pracy wzrokowej z bliska.
Mhm. Mhm.
Dzięki temu cały czas będziemy sobie dokładnie tak.
Taki trening. I to już nie jest siłownia ciężka dla naszych oczu, nie?
To już nie, to jest trening napinania oka, gdzie mamy to z bliska napięcie i niestety go nie unikniemy przy pracy wzrokowej z bliska, ale zarazem rozluźnienia tej akomodacji, patrząc daleko na te litery, żeby był ten moment dla oka tego, tej relaksacji tych mięśni, rozluźnienia tych mięśni.
Mhm.
Więc to, to możemy sobie w takich warunkach domowych jak najbardziej robić i, i praktykować, żeby faktycznie tą profilaktykę zdrowych mięśni w oku utrzymać.
Ciekawy trening. Pamiętam, że pan profesor Szaflik powiedział też, że dobrym rozwiązaniem jest wyjście na zewnątrz i poszukanie w okolicach czegoś zielonego, tak?
Tak.
Wiosna, jesień ku temu służy, że to uspokaja nasz wzrok i teraz tak patrzę na odcienie hmm, Radia Warszawa. Może to też jest uspokajające.
<laughs> Dokładnie tak, zieleń jak najbardziej i, i jak patrzymy po horyzont, im dalej patrzymy po horyzont, tym oko nasze ma tutaj moment, żeby mieć tę chwilę relaksu dla tych mięśni, które są, są w oku.
Tak? Dziś, drodzy Państwo, mówimy o tym, co zrobić, żeby dobrze widzieć, prawda?
Tak, dokładnie tak.
To, co zrobić, żeby nasze oko było wytrenowane i mm, nie było przeciążone siłownią, bo to jest komputer, tak? To są gry, a właśnie taka jeszcze intensywność tych zmieniających się kolorów, tych bodźców też wpływa na to, że nasz wzrok, nasza soczewka może być zmęczona.
Dokładnie tak. Jak najbardziej to może prowadzić do zmęczenia wzroku pod kątem olśnienia, gdzie to światło niebieskie jest czasami bardzo, bardzo mocne.
Mhm.
Natomiast jeszcze co więcej, to też wpływa na naszą psychikę, bo to też jest bardzo dużo bodźców sensorycznych tak naprawdę i dla dzieci, które się rozwijają i, i są w tym takim też właśnie fazie wzrostu, dojrzewania, jest to bardzo duże i silne przebodźcowanie, gdy, gdy zmiana ekranu jest silna, dynamiczna, bardzo kolorowa często, gdzie potem tak naprawdę dziecko chce tych zastępników i szuka ich coraz więcej i mocniej, więc to jest takie niestety o tyle uciążliwe, że jak już wejdziemy w to, pozwolimy dziecku na dużo używania tej elektroniki, to potem może być to ciężkie, żeby to odstawić, chociaż tak jak mówię, jest to możliwe, bo w gabinecie też pacjenci i rodzice chcą się do tego stosować, żeby dziecko miało ten wzrok jak najlepszy, żeby, żeby było wszystko dobrze pod kątem widzenia.
No ale dzięki temu albo przez to, przez te telefony wszechobecne, to przecież no, wzrok nasz pogarsza się, tak?
Do...
Więcej mają Państwo pacjentów, więcej pracy.
Więcej, więcej, naprawdę bardzo to można zauważyć od czasów pandemii. Faktycznie przed pandemią tej krótkowzroczności było też dużo w Polsce, jak i na świecie, natomiast faktycznie czasy pandemii pokazały, gdzie nauka została wprowadzona w tryb zdalny, biura również zostały wprowadzone w, w tryb zdalny. Jak wiele osób młodych przychodzi do, do gabinetu, nawet nie wiedząc, że mają wadę wzroku. To jest też, powiem pani, bardzo też ciekawe, bo dzieci nie wiedzą, jak mają widzieć, więc o tyle jest...
A, nie mają takiego porównania, bo być może od razu źle widziały.
Nie mają porównania i często nawet rodzic, który się pojawia w gabinecie, mówi, dziecko dobrze widzi i jest zszokowany dopiero na jakim poziomie dziecko widzi, jak już spotykamy się na miejscu, więc tutaj te regularne badania są o tyle ważne i dla pacjenta, ale
Są w szoku. Mhm. Czyli profilaktyka, drodzy Państwo. Nie odkładajmy tej wizyty.
dokładnie tak.
Oczy są zwierciadłem duszy człowieka. To będzie, myślę, że kolejny temat naszego spotkania. Pani Karolina Czarnota, optometrystka. Bardzo dziękuję. Miłego świętowania.
Bardzo dziękuję. Dzisiaj będziemy świętować z pacjentami i dbać o ich dobre widzenie, żeby się mogli cieszyć pełnią życia i widzieć piękno świata wokół nas.